Witam ponownie na kanale. Jesteśmy ponad rok od zakupu iPhone'a jedenaście w wersji sto dwadzieścia osiem gigabajtów, wersja fioletowa, w fajnym case'ie, ale case to tam ściągniemy. I teraz tak, case na bok. Mamy ponad rok od zakupu, telefon dalej działa, kupiony został w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku. Ja się nie skarżę na, na jego funkcjonowanie. Tu jakbyście zobaczyli, że coś odstaje, to nie odstaje, tylko jest szkło hartowane, doklejone, bo stwierdziłem, że jednak go opancerzę, żeby mi wytrzymał dłużej, a że ekrany się jednak rysują w iPhone'ach strasznie mocno, także musiałem coś dokleić, bo no, wolę mieć rysy na szkle doklejanym, a nie na tym właściwym. Także no, ponad rok używania. Baterię mamy na poziomie dziewięćdziesiąt trzech procent. No i na początku używania tego telefonu nie byłem jakimś graczem wielkim. Od paru miesięcy to się zmieniło i teraz go trochę dość zarzynam na graniu. Także to mogło też jakby spowodować to, że ta bateria mu tak zle-, zleciała w lekko ponad rok. Telefon działa, nigdzie mi nie pa-, nie upadł, także wszystko jest z nim w porządku. Głośniki nie trzeszczą, aparaty działają, stabilizacja jest, głośniki stereo działają, nie trzeszczą. Przyciski klikalne, to już chyba mówiłem wtedy w tamtym filmiku, nie pamiętam, że ten głośnik, znaczy przycisk od ściszania to trochę inaczej klika niż ten od zgłaśniania, czyli telefon był pe-, najprawdopodobniej rozkręcany. No dla tych wszystkich niedowiarków, <laughs> bo to głównie po to też to nagrywam, telefon działa, no może jest złożony z jakichś tam badziewnych części, nie wiem, dla mnie działa. Czernie się jak na L C D od y, Apple to się zgadzają. Ja się nie skarżę na to, żeby coś tu odstawało od normy i żeby ten ekran wyglądał jak jakiś tani L C D. Także jest tu w porządku. Ja jestem bardzo zadowolony z tego zakupu. Podoba mi się to, że jednak kupiłem go minimalnie taniej w tamtych czasach, bo teraz, o, nawiązując do aktualnej daty, czyli szesnastego grudnia, no aktualnie jakbyśmy chcieli kupić, e, iPhony na stronie Refurbed, no to spotkamy się z niekorzystnym kursem euro, czyli telefon na przykładzie iPhone'a trzynaście, e, najnowszy model, kosztuje tam o czterysta złotych więcej albo pięćset nawet, e, w wersji, e, sto dwadzieścia osiem gigabajtów, czyli podstawowej, i naprawdę to się teraz nie opłaca, no ale to jest kwestia tego, że euro jest po prostu niekorzystne teraz dla nas, dla Polaków. Wtedy się opłacało, także mi się podoba i, i cóż, to będzie krótkie wideo, bo nie ma co sensu tutaj dłużej gadać. Telefon działa, jest dobrze i oczywiście mogą się zdarzyć tak jak u kumpla, czyli filmik jest tutaj na kanale, no tam faktycznie nie wyszło. Telefon był źle złożony, ekran odstawał, ale u mnie akurat jest w porządku. Dziewczyna też kupiła sobie taki model od innego sprzedawcy, też niemieckiego, z Refurbed i też jest zadowolona, e, też jest wszystko w porządku, także Warto spróbować, zaryzykować i może się uda. A jak nie, no to na przykładzie kolegi też widać, że pieniądze są zwracane. Nie, nie trwa jakaś tutaj długa dyskusja na temat tego, czy my ten telefon zniszczyliśmy, czy chcemy ich naciągnąć. Po prostu pieniądze oddają i nie ma problemu. Także to tyle, krótko i na temat. Dziękuję.